Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Bibliomulica z Kordoby. Komiks, który został wydany przez wydawnictwo Kultura Gniewu, natomiast duet Lupano i Chemineau odpowiadają za tąże pozycję. Ten drugi to debiutant na naszym polskim rynku, natomiast ten pierwszy Azymut, świetna historia, ale i też bardzo przyjemne stare zgredy. Jedno i drugie mogliście poznać na moim kanale. Oczywiście też w relaksie pojawiał się wielokrotnie, także osoba nie jest to anonimowa, abym powiedział bardzo utalentowana. Sam komiks dość sporawy, obszerny, że tak powiem, ciężki. Troszeczkę taki większy format aniżeli zeszytowy. Twarda oprawa, zresztą bardzo ładnie wydany. Grzbiet szczególnie przypadł mi tutaj do gustu. No i oczywiście tył. Cena to 119,90. Natomiast historia, jak przeczytamy, jest to rok 976. Kordoba, miasto w Hiszpanii, o ile dobrze pamiętam, obecnej Hiszpanii. <clears throat> W tamtym czasie posiadała przeogromną bibliotekę. Bibliotekę, która mogła się poszczycić wieloma niesamowitymi, nazwijmy to, okazami w postaci ksiąg, które były sprowadzane z wielu zakątków świata. Ale oczywiście w czasach, kiedy to religia miała oraz chęć władzy znaczące tutaj oczywiście znaczenie, pewne osoby wpadły na to, aby zwyczajowo spalić wszystkie dzieła, które nie są związane <clears throat> z ich wyznaniem wiary. Chrześcijanizm i wszystkie inne religie, które były nie tą w ich rozumowaniu właściwą, oczywiście miały po prostu zniknąć, miały zostać spalone. Taką informację uzyskuje jeden z najważniejszych pracowników, który miał ogromne doświadczenie właśnie na temat pracy w tejże bibliotece i podstępem próbuje <clears throat> jak najwięcej tych pozycji po prostu uratować. Oczywiście nie jest to proste.
I z pomocą przychodzi mu dwie osoby, no powiedzmy trzy w pewnym sensie. Mówimy tutaj o tej oto kobiecie, która dostała możliwość właśnie pracowania, poznawania tego typu dzieł na naszym, nazwijmy to, <clears throat> naszym, w sumie tamtym, ich w tamtych czasach, tym świadku, z tego względu, że no niestety osoba biedna ze świata zupełnie innego, ale mogąca się kształcić i zdobywać niesamowitą wiedzę, zwyczajowo zechce w tym wszystkim pomóc oraz mały, podstępny złodziejaszek, w sumie mały w tamtych czasach, bo on też miał do czynienia z tą biblioteką oraz osobą, która za to wszystko odpowiadała, plus właśnie tytułowa Mulica, uparta do granic możliwości. To jest ten taki wstęp historii, który tutaj poznajemy. Oczywiście zanim dojdzie do tego wszystkiego, mamy tutaj przedstawionych wiele wątków fabularnych, mamy też oczywiście powroty do przeszłości i poznajemy losy tychże bohaterów, ale to właśnie ich droga, ich ucieczka w pewnym sensie z tymi wszystkimi dziełami została tutaj opisana. I została opisana naprawdę ciekawie i przyjemnie na swój sposób, bo nie ukrywam, że jest to komiks zdecydowanie skierowany do każdego tak naprawdę. Zarówno starsi, średni wiekiem, ale i nawet ci troszeczkę młodsi, no może nie najmłodsi, będą tutaj mogli znaleźć coś dla siebie, gdyż jest to, tak jak mówię, komiks, a może bardziej historia przedstawiona w lekko żartobliwym tonie, z przystępnym scenariuszem, zawierającym wątki historyczne, a nawet jeżeli pojawia się tu w cudzysłowiu jakaś przemoc czy innego typu rzeczy, one są w takim stonowanym właśnie, subtelnym wręcz bym powiedział, formacie przedstawione, co jest naprawdę bardzo przyjemne. A jeszcze kiedy dodamy do tego fakt, że kreska, którą tutaj możemy zobaczyć, prezentuje się nadzwyczaj przyjemnie. Nie jest ona może jakoś specjalnie w karykaturalnym formacie przedstawiona, ale takim troszeczkę, bym powiedział, animowanym. I tak właśnie tutaj to wszystko dostajemy. Relacje bohaterów są ciekawe. Oczywiście mamy tutaj możliwość, aby dać im szansę zbliżenia się do siebie poprzez poznawanie ich właśnie historii oraz tego, co tutaj doświadczamy w sposób bardzo taki, wręcz bym powiedział, przenikliwy. Poznajemy tą całą ich otoczkę dosłownie z życia wziętą, można by rzec. I to naprawdę sprawdziło się tutaj mega przyjemnie. Nie ukrywam, nie jest to może komiks, który jakoś super idealnie trafił w moje gusta, bo sami wiecie, ja zawsze preferowałem SF, a niemniej, znowu się powtórzę, uwielbiam czytać komiksy, dzięki temu mogę sięgać po różne ciekawe historie, po które w formie książkowej zapewne nie dałbym szansy. A tutaj dzięki temu <clears throat> dostajemy pozycję, którą właśnie czytamy miło, sprawnie i świadomi tego, że zdecydowanie można ją tak naprawdę polecić każdemu, bo każdy tutaj znajdzie w pewnym sensie coś dla siebie i miło przy niej spędzi czas. Gdybym na przykład miał sprawić jakiś prezent młodszej choćby nawet właśnie osobie, która, <clears throat> nie wiem, lubi fakty historyczne, bo one też tutaj się pojawiają i to jest bardzo fajne, aby dostać właśnie na urodziny czy imieniny, to myślę, że taka pozycja zdecydowanie by się sprawdziła dla takiego kilkunastoletniego dzieciaka. Myślę, że nie będzie to nic złego, jeżeli zwyczajowo tak stwierdzę, bo myślę, że to jest właśnie tego typu tytuł. I pomimo faktu, że on jest w Kulturze Gniewu, a nie w Krótkich Gadkach, to myślę, że gdyby tam się znalazł, chyba nie byłoby, no może no nie do końca, ale jednak nie byłoby jakiejś wielkiej tragedii. Bawiłem się przy komiksie bardzo dobrze. Bohaterowie fajnie nakreśleni, tak jak mówię, z humorem, z przygodą i z finałem, który jest ciekawy, a nadzwyczaj też i dodatkowo śmieszny. No i oczywiście sama oprawa wizualna, która jest przyjemna dla oka. Mówiąc po prostu, nie ma tutaj <clears throat> rzeczy, których mógłbym się jakoś specjalnie przyczepić. Jest to styl, który po raz pierwszy poznaję, bo jest to debiutant, tak jak wspominam, na naszym rynku, ale wszystko, co tutaj dostajemy, to tak naprawdę dostajemy w takim akceptowalnym, przyjemnym dla oka formacie. Warto też dodać, że mamy całkiem spore posłowie na dosłownie kilka stron. Tych stron jest chyba z 8, w których <clears throat> jest opisane przez Pascala Buresiego no takie podsumowanie i właśnie kobiety w niewolnictwie. No bo jednak nie wspomniałem chyba tego najważniejszego. Tutaj ta wiara, islam i no wiecie, to co teraz jest takie trochę na topie i oni wszędzie chcą, aby Allah był, rządził, bo takich w wiarze w tym Koranie jest tutaj, to zostaje przedstawione. Ale to zostaje przedstawione właśnie w takim, też mówię, wszystko subtelnym, formacie ze smakiem. No, mega pozytywnie zaskoczyła mnie ta pozycja, tak jak mówię, przyjemna, sprawnie do przeczytania i ładnie wydana. Więc chyba to tyle, co z takich najistotniejszych rzeczy chciałem powiedzieć. Komiks na pewno mnie nie zawiódł. Nie jest to mój top, ale jest to komiks, który naprawdę wielu osobom i tym właśnie młodszym śmiało i szczerze, prosto z serca mogę polecić, bo jest to ciekawa historyczna przygoda. Tutaj jeszcze powiem więcej na sam koniec. Ostatnio właśnie z tych czasów nie tyle drugowojennych i nawet pierwszowojennych, ale tych cofając się wstecz jeszcze bardziej, średniowiecze, na te przed naszą erą i początki. Takich komiksów miałem sporo, których czytałem i powiem szczerze, że naprawdę to jest kolejny jakiś tam nurt związany z fabułą, która gdzieś zawsze mnie zainteresuje, zaintryguje i tego typu tematy nawet właśnie choćby nawet związane też i z mitologią, więc brawo! Dobry wybór, jeśli chodzi o wydanie tejże pozycji. Myślę, że wiele osób może się nią zainteresować. Wy gdybyście chcieli, oczywiście na dole w ofercie tutaj, znaczy na dole w ofercie, na dole w opisie macie sklep z ofertą, gdzie możecie sobie nabyć tą pozycję, gdybyście mieli ochotę. Zachęcam Was do tego, tak samo jak abyście oczywiście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi wtedy bardzo miło. Tymczasem mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.